Dzisiaj na obiad zaproponuję Wam pierś z indyka nadziewaną czosnkiem i cebulą. Upieczemy ją potem w takim specjalnym worku do pieczenia, który też możecie kupić w każdym sklepie. Upieczemy w piekarniku. Do tego jako źródło węglowodanów zaproponuję dzisiaj brązowy ryż z soczewicą. Soczewica, wiadomo, dobre źródło węglowodanów, ale również dobre źródło białka. Także przez to ten obiad będzie bardziej kompleksowy i bardziej bogaty w składniki odżywcze. Zaczynamy od podstawy, czyli od, od, od źródła białka, pierś z indyka. Pierś z indyka jest duża, dlatego bardziej się nadaje do tego niż na przykład małe piersi z kurczaka. Można ją ponadziewać różnymi rzeczami. Ja dzisiaj zrobię tak bardziej na ostro, czyli cebula i czosnek. E, oczywiście nie jest to tylko na jeden obiad, tylko dla mnie. Mogą zjeść, może zjeść kilka osób ten obiad, albo ewentualnie możecie sobie zrobić tak, że macie na kilka posiłków, w zależności od tego, jaką dużą tą pierś z indyka kupicie. Zaczynamy od obrania cebuli i czosnku. Obrałem cebulę, obrałem czosnek, teraz nabijamy pierś. Można to zrobić w ten sposób, takim nożem, oczywiście gęściej lub mniej gęsto, w zależności jak chcecie mocno to przyprawić. Ja tu nie będę sobie żałował, bo całkiem lubię smak czosnku. Dobra, mamy takie dziury, teraz wkładamy w te dziury czosnek. Mocno, głęboko. Wszystko przejdzie smakiem, będzie naprawdę dobrze smakowało. Czosnek, na pewno wszyscy wiecie, że jest to takie warzywo, które działa bardzo mocno wspomagająco system odpornościowy. Natomiast cebula, niektórzy mówią, że jest ciężko strawna na, na wątrobę. Nie za dobra, ale jeśli wszystko jest ok, to na pewno Wam nie zaszkodzi.
To potem w czasie pieczenia wszystko super przejdzie smakiem. To mięso jest zupełnie wtedy inne. Kroimy je potem, potem na, na plastry. Możecie je albo jeść w taki sposób, jak dzisiaj zaprezentuję, ale można też na przykład sobie kanapki zrobić gdzieś do pracy czy do szkoły z takimi plastrami indyka. Wtedy wiecie, ile białka macie w porcji. Nie trzeba jeść wędliny, która tak naprawdę nic w sobie nie ma. Osobiście uważam, że taka kanapka z, z piersią z indyka jest o wiele lepsza niż, niż z wędliną. No i myślę, że nam na tyle wystarczy. Teraz oczywiście przyprawiamy to. Tu mam taką mieszankę papryka i pieprz, plus jeszcze pieprz cayenne, czyli taka bardziej ostra wersja. Ok, nasz indyk jest już gotowy. Wyciągamy teraz worek do pieczenia. Możecie go kupić w każdym sklepie. Indyk jest już w worku. Żeby on był bardziej soczysty, to ja polecam, żeby dolać troszeczkę wody. Oczywiście nie aż tyle, to jest tylko dosłownie parę kropelek. Wtedy on zachowuje taką większą soczystość, nie jest taki suchy. Oczywiście jak ktoś woli suchego, może sobie zostawić bez tego. Niektórzy natomiast dolewają wina. To daje jeszcze inny, lepszy smak. Ale oczywiście wy jesteście kulturystami i tak dalej, więc e, unikamy alkoholu. Dlatego dajemy tutaj wodę. I takiego indyka wkładamy do piekarnika. E, jeśli chodzi o temperaturę e, pieczenia, e, pieczemy gdzieś około dwieście stopni. E, natomiast jeżeli chodzi o czas, wszystko zależy od tego, jaką dużą porcję mięsa macie. E, ja tu mam ponad kilogram, więc myślę, że gdzieś koło godziny na pewno będę musiał to piec. Wkładamy do piekarnika. W międzyczasie, jak wstawiałem indyka, przygotowałem od razu wodę do gotowania na ryż. Nalałem wodę, czekam aż, aż się zagotuje. Potem do tej wody oczywiście możecie albo wrzucić ryż, albo w woreczku, ale wtedy będzie, będzie nam ciężko zrobić tą soczewicę. Ja dlatego preferuję ryż taki sypki. Wtedy więcej mogę sobie składników do tego dorzucić, zrobić bardziej bogatszą smakową wersję takiego ryżu.
Nasz ryż już jest prawie gotowy, dlatego przy końcówce dorzucamy do niego tą soczewicę. Dolewamy, łączymy z ryżem. Mamy już gotowego indyka. No, tutaj mamy również ryż z soczewicą. Tak jak powiedziałem wcześniej, źródłem węglowodanów jest tutaj głównie ryż, brązowy ryż, plus dodatkowo e, oczywiście soczewica, ale soczewica jest również źródłem białka roślinnego, co prawda, ale jest również bardzo bogata w białko, no, natomiast głównym źródłem białka jest tutaj indyk. E, rozkroję go, zobaczycie, jak on wygląda w środku. Tutaj widać kawałki cebuli i kawałki e, czosnku. I teraz takie porcje kroimy sobie na, na talerz. Tu pięknie widać, jak to wygląda. Oczywiście można sobie do tego zrobić sos, taki jaki pokazywałem Wam w ostatnim odcinku, ale jeśli ktoś jest na ścisłej diecie, to na pewno powinien celować w coś takiego. No, smacznego.